Witamy w poniedziałkowym dzienniku finansowym.
Rosnące obawy o przedłużającą się wojnę handlową między Stanami Zjednoczonymi a Chinami spowodowały, że główne indeksy Wall Street spadły do najniższego poziomu od 3 miesięcy. Ceny złota spadły, gdy dolar amerykański odzyskał wsparcie ze strony kapitału szukającego bezpiecznych przystani. Po rozpoczęciu tygodnia z niewielkimi stratami i brakiem fundamentów, funt brytyjski się zatrzymał, czekając na dane o PKB w USA. Para dolar-jen dokonała drobnej korekty, zyskując 0,3% na ostatniej sesji, ATR sygnalizuje niską zmienność. Cena ropy naftowej dokonała drobnej korekty, zyskując 0,2% na ostatniej sesji. RSI jest obecnie pozytywny. Bitcoin spadł na dwóch ostatnich sesjach, tracąc 0,1% na ostatniej sesji. Stochastyczny RSI pozostaje wykupiony. Para dolar australijski, dolar amerykański straciła 0,1% na ostatniej sesji. Oscylator stochastyczny osiada w obszarze negatywnym. Dochód osobisty w USA o 12:30 GMT, liczba rozpoczętych budów w ujęciu rocznym w Japonii o 5 GMT, kredyt konsumpcyjny w UK o 8:30 GMT. Zharmonizowany indeks cen konsumpcyjnych Niemiec o 12 GMT, wydatki osobiste w USA o 12:30 GMT, PKB Kanady o 12:30 GMT.
Mamy nadzieję, że nasz piątkowy przegląd rynku okazał się przydatny i w imieniu nas wszystkich życzymy dnia udanych inwestycji.